Dziś piłkarze Zagłębia Lubin odbyli jeden trening. Podopieczni Jana Urbana przed południem ćwiczyli na własnych obiektach. Miedziowi dzisiejsze zajęcia poświęcili na realizację taktycznych schematów, które kończyli uderzeniami na bramkę. Trenerzy wymagali maksymalnej dokładności, nie szczędzili podpowiedzi. Ci zawodnicy, którzy dobrze wywiązywali się z zadań, mogli liczyć na pochwały. Po treningu, zgodnie ze wcześniejszymi zapowiedziami, zespół wyjechał na czterodniowe zgrupowanie do Opalenicy. A o to, nad czym Miedziowi będą pracowali na tym mini zgrupowaniu, podpytaliśmy ich szkoleniowca.
Tak, krótkie, krótkie zgrupowanie do soboty. Chcemy je poświęcić przede wszystkim, tak jak przypuszczasz, zajęciom taktycznym przede wszystkim, ale też mamy czas na to, aby podtrzymać różne elementy, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne, stąd też te treningi, które będą miały miejsce w Opalenicy, a będziemy trenować dwa razy dziennie. Jeden z nich będzie bardziej poświęcony przygotowaniu fizycznemu, natomiast drugi założeniom taktycznym.
Kapitan Zagłębia, Michał Stasiak, widzi wiele korzyści płynących z wyjazdu do Opalenicy.
Ja uważam, że w takiej przerwie ogólnie się powinno jeździć na takie zgrupowania, czy jest nowy trener, czy jest stary, bo na pewno tym bardziej, że warunki do treningu tutaj jest taka pora roku, że te boiska jeszcze na pewno nie sprzyjają dobremu treningowi, a z tego co pamiętam w Opalenicy są świetne warunki.
Wyjazd na zgrupowanie dla piłkarzy, którzy nie grali w lidze od czasu, kiedy drużynę przejął nowy trener, stanowi okazję do pokazania szkoleniowcowi, że warto na nich stawiać.
Będzie okazja się pokazać i przede wszystkim, żeby trener mnie poznał i w aspektach tych piłkarskich. No na pewno to wyjazd będzie pożyteczny.
Podobnie jak wszyscy kibice Zagłębia Lubin, liczymy, że praca, którą drużyna wykona na zgrupowaniu w Opalenicy, przyniesie efekty i Miedziowi od meczu z Polonią Bytom rozpoczną marsz w górę tabeli.